Korzystając z chwili, chciałbym wyrazić ponownie drugiego dnia niezadowolenie z faktu, że nie ma Wasyla. To jest skandal! To jest najzwyklejszy w świecie skandal. Rzucał czapką w kamerę, mówił, że przyjedzie i go nie ma. Ja go chciałem poznać.
No ale Marek, no mówisz, że nie używasz Snapa, a ja oglądając was na Snapie, czuję się po prostu jak jego najlepsza przyjaciółka.
No ja wiem, ale ja jednak chciałem, wiesz, zbić piątkę, zrobić sobie zdjęcie z nim, wiesz. Na co no snapa? No to zobaczę, co robi, ale wiesz, no zdjęcia, no co, mogę sobie w Photoshopie się dostawić do niego, no wiesz, no. To nie jest to samo. Ponieważ jesteś gwiazdą tego filmu.
<laughs> O tak, w końcu.
Wszyscy inni pełnią rolę aktorów drugoplanowych.
No.
To powiedz, jak się czujesz teraz? Początek drugiego dnia.
Trochę bolą mnie nogi, ale poza tym jest dużo lepiej niż myślałam, że będzie na dwudniowych zawodach. Trochę szkoda, że nie ma na strefie rozgrzewki Axla, którego nigdy nie trzymałam w ręku.
A, okej. To jest minus.
To jest minus. Kolejny plus jest taki, że tutaj na pewno nie ma 400 metrów, tylko jest tak pewnie niecałe 300. Im mniej biegania, tym lepiej. No. I tyle, i trzymajcie kciuki.
A jak czujesz się z tym, że w końcu mam akredytację mediową?
<laughs> W końcu odpowiedni człowiek na właściwym miejscu.
Patrzę na to. Dzisiaj mnie nie wyrzucą znikąd, mogę w kiblu będę siedział z tą kamerą. Dzień dobry panowie, można na chwilę?
Dzień dobry.
Chciałem się zapytać, jak się czujecie przed tym eventem?
Rewelacyjnie.
A mieliście okazję wcześniej na Axlu pracować?
Nie. Wielkie zaskoczenie. Ale to jest crossfit.
To dobrze, Zaskakuje. Właśnie to o to chodzi.
Ale czego się najbardziej boicie w tym evencie?
O Jezus.
Nie, samego zarzutu. Tego
Samego zarzutu?
Będzie śliska ręka, będzie ciężko.
Chciałem oficjalnie docenić, ponieważ dostałem prezent. Jak ktoś się kiedyś będzie zastanawiał, czy na blogu da się zarobić, to od razu powiem, że nie, ale może kiedyś dostaniecie taśmę do owijania w prezencie, za darmo od tego pana. Polecam Unbroken Store.
Polecaj, bo ja jeszcze od niego nic za darmo nie dostałam.
Nic nie dostałeś? To masz. Dostałem jeszcze jedzenie za darmo. Tak więc jeżeli ktoś was się zapyta, czy prowadzenie bloga się opłaca, To się opłaca.
Czekaj, bo to... Tak, opłaca się.
Jak wrażenia po pierwszym dniu?
Świetnie.
A jak samopoczucie przed drugim dniem?
Rewelacyjnie.
Pracowałaś kiedyś z Axelem wcześniej?
Nie.
Nie. Wszyscy jeszcze nie słyszałem, żeby ktokolwiek mi powiedział, czy ty pracowałeś wcześniej z Axelem?
Robiłam.
Martwy ciąg na Axel robiłaś.
Tylko tyle.
Ale to zawsze jest coś. Widziałem, że coś jest na rzeczy z tym arbuzem, to jest jakaś tajna broń twoja, tak?
Tak.
Okej.
Wszystko osiągnęłam dzięki arbuzowi.
daje? Dzięki arbuzowi?
Tak.
Ale że co on ci daje takiego?
Wszystko. Arbuz, arbuz, ale arbuz wybacza.
W skali od 1 do zostawiłam żelazko na gazie, jak bardzo się boisz?
7?
Fajnie było?
Nie da się oddychać. Nigdy nie robiłam treningu, który by tak szybko się pogarszał.
Że tak szybko to było coraz gorzej, tak?
Tak. I to o tyle gorzej. To co, burpee?
<laughs> Wy macie dokładnie to samo, tylko z większym ciężarem, rozumiem.
No.
I widząc to, co się działo przed chwilą.
No to...
Strach, pełne pory?
Pełne pory? Nie wiem, ale wydaje mi się, że nie będzie za przyjemnie. Jeszcze sądząc po tym słońcu, które tutaj jest, to w ogóle będzie tak ciekawie. No a ty jak myślisz, chciałbyś to robić?
Ja bym zrobił ten trening.
A,
Znaczy, w sensie nie zrobiłbym go w timecapie, ale bym podszedł chętnie, żeby spróbować go zrobić.
to fajnie, To ja chętnie...
Wygląda obrzydliwie, okropnie i nigdy więcej, ale... Myślę, że
Dobra, to ja napiszę do ciebie, jak już wrócisz do domu, czy go robiłeś. Miłosz mówił, że ma fatbara w boksie, to tam cię zaprosi i co zrobisz.
Mówisz?
No. Ty, ale w sumie w tej kamizelce się będzie dobrze swingować, bo to tak jakbyś miał większą masę ciała, nie? No. Ja się będę czuł jak Bronek w końcu. Prawie stówkę będę ważył.
Nie wolno się za mocno pochylać do przodu.
Ta, bo się wybiegnie.
No.
Wygląda na nieco bardziej skomplikowane niż się wydawało na początku.
No i jak teraz? Dalej wychodzisz z założenia, że będziesz robił ten trening?
Ale ja nie mówiłem na jakim obciążeniu.
Aha.
Na damskim.
Na PCV.
Na damskim, na jakim, no. Trzeba, wiesz, mierzyć siłę na zamiary, no.
Nie no, dokładnie. To chyba ktoś tu nie zmierzył sił na nas, znaczy nie miał zły zamiar w stosunku do naszych sił. Bo na razie jakiś jest ten taniec z gwiazdami, ty. Ja. Ale pędzą chłopaki, kurde.
Jak to śledzić?
Powinna być jedna...
Tak.
Potem ich przyspieszysz.
Tak.
Się śmieję, no nie?
Właśnie chciałem was zapytać, że widząc co tam się dzieje, jakie macie przemyślenia dotyczące tego workoutu?
Nie mam.
Nie, ale nie mamy przemyśleń do tego workoutu.
Obstawiamy. Jesteśmy umówieni już.
Bez komentarzy.
Umawiani na to, kto jak w jakiej kolejności kończy, tak?
Tak, kibicujemy sobie.
Rozumiem.
Kto przejdzie unbroken wykroki, już się
To nie gonimy go, nie ścigamy się.
A, okay.
On już ma, wiesz, pierwszeństwo.
Pierwszy na wykrokach jest pierwszy, drugi, drugi i tak już zostajemy do końca.
Tak.
Okej.
Arbuza mi zabrakło.
Arbuza ci zabrakło. Cały czas trzymasz się tej historii.
Tak. Zjadłam wczoraj pizzę, nie zjadłam arbuza i dałam dupy.
Rozumiem. Nie widziałem tabeli. Czy Przeszłaś dalej?
Byłam szósta. Byłam szósta. Znaczy jestem trzecia, Ale byłam w tym workoucie szósta, troszeczkę dałam ciała.
Trzecia w ogóle. Wspaniale.
Przepraszam, nie zjadłam arbuza.
Mam bardzo twarzowe zdjęcie twoje z biegu.
A, na pewno.
Nie, właśnie wydaje mi się, że w momencie, w którym mnie zobaczyłaś, że robię ci zdjęcie, to tak się zebrałaś sobie i tak, no.
Myślę, że to arbuz.
Arbuz.
Krok, kolano musi dotknąć do ziemi, a w pozycji końcowej jedna stopa musi stać obok drugiej, kolana, biodra wyprostowane. I Bartek Karczewski rozpoczyna również swoją pierwszą serię wykroków. Nie powinien to być dla niego problem, kolano ma blisko ziemi.
Pilnuję, czy to zrobiłeś. No i co?
No i co? No ja się pytam.
No widziałem. Masakra, ale tak mi dupę spompowało, że...
Dupa? Najgorzej?
Mogę to teraz prowadzić zawodniczki bikini, stary.
To może to powinien być program dla zawodniczek bikini.
No to weź tam zareklamuj mnie, kurczę, dużo ogląda, to jakichś klientów podłapię. No. Oni są znani, cała ta pierwsza ósemka z oszustw, wiesz?
Przekrętów?
No, dlatego ja ich nie lubię wszystkich.
Układów, układzików.
Wolałem wystartować w tym wcześniejszym hicie, nie?
Rozumiem.
No. Poważnie mówiąc, to jestem bardzo rozczarowany, nie? No bo wiesz, robisz coś, poświęcasz się. No i potem przychodzą zawody i tak naprawdę nie wiesz, co się stało, nie? No ale co, dobrze się bawiłem. Może nie było tego widać, ale <laughs> tak było.
To jest trochę smutne.
Ej, ale tu widzę, chłopaki nie radzą sobie wcale za dobrze. Ja jednak pierwszą rundę unbroken. Powinienem być w tym hicie.
Solidnie, solidnie. <laughs> Jak wrażenia po tym łodzie?
Chujowo.
A
W skrócie, kurwa, chujowo.
No kurwa, no To nie był workout dla mnie, myślałam, że będzie trochę inaczej.
Miałem wygrać.
Aha. Co największy problem sprawiło?
Stabilizacja na tej trawie dla mnie, no.
Czyli sztanga, jednak
Nie, znaczy nie chodziło o sztangę na górze, tylko o to, że ja nie mogłam wstać z nogi, no.
Aha, okej.
No. Jak kurwa, 6 tygodni po kurwa złamaniu nogi, no to trochę słabo się chodzi.
Czyli stopy cię zawiodły.
Pamiętaj, Patrycja, rozmawialiśmy na ten temat.
Ja wiem, ale ja teraz powiem, Ale ja teraz powiem, że tak, jestem po kontuzji, kurwa, jak 3/4 Polski crossfitowej.
Nie ma żadnych po chorobie?
Ale naprawdę. I nie powiem, że byłam w cyklu siłowym, po prostu byłam w cyklu, kurwa, regeneracyjnym, nic nie robienia.
A nie spompowała cię kreatyna?
Wody nabrałam.
Nie no, schudłam.
Co Bartek, co myślisz o ostatnich łodach?
Dobrze.
Dobrze?
Głową się odblokowuje, Mareczku.
Tak?
Nie są to ciężkie treningi w ogóle, wiesz, ale...
Mówisz o tych ostatnich czy w ogóle?
W ogóle. Ciało się czuje rewelacja, wiesz, ale... Nie byłem sobą, nie?
I to powoli odblokowujesz.
Mam po prostu... Nie.
Czysto bary!
Nie, no też. Też. Trochę gimnastyki jest.
Znaczy pierwszy okej. Pompki. Spoko. Ale ten drugi B mi się nie podoba.
Nie bardzo.
Znaczy box jumpy uwielbiam i to over to już w ogóle, ale czysto bary no może być ciekawie.
Żeby odstawić chociaż dziewczynę na chwilę, a później sobie dzielić i trzymać i tylko obserwować.
Ona jest zajebiście mocna noga, więc ja jakbym była nią, to bym robiła wszystko unbroken. Dwie rundy unbroken, o trzecią walczyć i skończy się czas. Dwie rundy unbroken, o trzecią walczyć. To co najważniejsze musisz zrobić, to jest, wiesz co? To To jest od razu po thrusterze ostatnim podejść do pompek i mocno z nogi kopać, bo już nie będziesz mieć ręki.
Wiesz, 2 minuty nie ma co ukrywać, to jest dużo czasu, żeby dojść do siebie.
Czy my to nagrywamy?
Tak.
Czy my to będziemy publikować?
Tak.
Potwierdzam, Kasia Baranowska.
Żeby zobaczyć na leaderboard, kogo mam się pilnować albo kogo mogę, no trzecia.
Która jesteś?
Była cały czas druga i nagle na trzecie spadła, nie?
Gabi weszła na drugie, a na pierwszym jest cały czas Lisa.
Gabi zaskoczyła wszystkich, że ona po prostu w tym workoucie z wykrokami, ona nie truchtała, ona poleciała. Nikt nie chciał biec, bo każdy chciał mieć oddech. A ona leciała, łapała i robiła, tak jakby trzecie płuco jej się włączyło, nie? Nagle.
Drogi Pawle, dwóch zawodników do klubu brało udział w tych zawodach.
Tak.
Jeden jest jeszcze w grze.
Tak.
Jak oceniasz jego szanse?
Bardzo wysokie. Jestem zadowolony z workoutu finałowego. 110 w clean and jerku to jest bardzo dużo, ale dla Huberta nie powinien to być duży kłopot. Handstand walk ma dobry, no ale co najważniejsze, kluczowym czynnikiem w finale będzie lina legless, gruba lina legless, 3 wejścia, gdzie no Hubert ma bardzo dobrą linę legless i liczę, że naprawdę solidnie podskoczy. Nie wiem, czy to prawda, widziałem chyba na rozpisce, że są punkty mnożone przez 2 w finale. Nie wiem, czy to zostali przy tym rozwiązaniu, czy nie, ale tak czy siak naprawdę myślę, że solidnie sobie wskoczy w górę, bo to będzie kluczowa lina, no bo wszyscy goście, wiadomo, no zmęczenie mięśniowe po clean and jerku będzie solidne po tym całym gównie, które mieli wcześniej też, ale 9 metrów unbroken przejdą wszyscy, bo się zepną, bo to finał Amaroka. Clean and jerki na 110, no wiadomo, single, krótka, dłuższa przerwa, ale to jednak wciąż w zasięgu power cleanem wyjerkowane. A lina już będzie odcinająca. To już będzie ten czynnik, który będzie decydował, kto przejdzie dalej do kolejnej rundy, kto nie. Co rundę odpada dwóch chłopaków, także jestem przekonany, że Hubert zostanie do samego końca i wygra cały finał.
Solidna odpowiedź, jak zawsze.
Dziękuję bardzo.
O, dziękuję ci bardzo. A masz czego cisnąć jeszcze?
Nie.
Ale to znaczy, że inni też nie mają.
Jedyne co mnie pociesza przed finałem, to to, że nie dojebali martwych ciągów, bo jakby dojebali, to bym musiał urwać im łby po prostu.
Powiedz mi jeszcze jedną rzecz.
Co tam, Marku?
Czy masz jakiegoś faworyta?
Znaczy wiesz co, nie mam faworytów. Mówiono mi, że ten Jamie Healy to w ogóle to rozwali, a wiesz, no tak naprawdę jestem zaskoczony bardzo pozytywnie tym, co pokazuje Paweł Czaplicki i szczerze to mu trochę kibicuję, bo to jest gościu, z którym my zaczynaliśmy crossfit, on bardzo często do nas przyjeżdżał. Potem oczywiście jakieś tam, on się przeniósł do Wrocławia, więc mieliśmy trochę mniej czasu, żeby nagadać i trenować ze sobą, aczkolwiek wiem, co tam się u niego działo i nie zawsze było sportowo, w sensie chodzi o to, że nie zawsze był zdrowy na tyle, żeby trzymać taki poziom, a teraz wszystko wskazuje na to, że spokojnie może rywalizować nie tylko z polską czołówką, ale też z zawodnikami z Europy, więc duża, duża piątka, no.
Paweł, powiedz, jesteś w tej chwili w bardzo dogodnej pozycji do tego, żeby wygrać całość.
No, zdarzyło się.
Jak się czujesz przed tym ostatnim łodem?
O. Ogólnie czuję się dobrze. Natomiast no to jest taki sprint, że wszystko się może zdarzyć, nie? Ja mam 3 punkty przewagi nad Jimmym, więc no będę przede wszystkim jego gonił. I cel jest dojść do tej czwórki ostatniej i tam w czołówce, nie? I wtedy będziemy bezpieczni.
A właziłeś już na tą linę grubą?
Lina to nie problem, nie?
Nie? No, mimo tego, że jest taka dziwna.
Zero. No, nie ma problemu, możemy skakać, więc no to jest nisko. No to jest na dwa ruchy dla mnie, no z wyskokiem też jest.
Okej. Tych poprzednie dwa łody, ten podwójny łod.
A, jestem strasznie niezadowolona.
Niezadowolona?
Nie.
Bo ten pierwszy widać było, że było ci ciężko, ale drugi ci poszedł bardzo ładnie.
Nogi mi odcięło strasznie. Drugi, nie mogę sobie podarować tego ostatniego bar muscle upa.
Drugi szybciutko, ciach, ciach, ciach.
Jestem totalnym leszczem.
Nie no, wiesz, ja patrzyłem to w porównaniu, bo patrzyłem tylko na jedną stronę dziewczyn, na jedną stronę riga, to z tych czterech, no to na pewno najładniej troszkę robiło.
Ale nie zrobiłam ostatniego bar muscle upa.
Najsprawniej. I to już wystarczy do tego, żeby uznać, że było źle.
Tak, tak.
Okej.
Arbuza nie było.
Nie było arbuza. No i zobacz, sprawdziło się.
No sprawdziło się. Dobry workout dla mnie.
No widać było, szczególnie lina.
O, lina to jest zabawa, no to nie ma znaczenia na takiej wysokości grubość tak naprawdę.
Tak?
No, wiesz, jak 20 lat się wchodziło na każdym treningu na linę, to zostaje.
Okej, wyszło. Zrobiło swoje.
No, a zajebiście. To się nazywa dobry powrót.
A co się zmieniło w takim razie?
Już ci mówię. To 5 miesięcy temu bardzo poważnie zdecydowałem, że wrócę do startów indywidualnych. Zacząłem współpracę z OPEX Fitness jako exclusive client. No w skrócie oni wprowadzili ponad 70 osób na Gamesy, ponad 500 na region. Od 5 miesięcy jem dobrze, trenuję dobrze, zajmuję się crossfitem.
Tylko i wyłącznie.
Tylko i wyłącznie. Dbam o wszystko teraz, tak? To nie jest tak jak ostatnie 2 lata. Sorry, <laughs> ale się opierdalałem strasznie. Teraz mam dla kogo to robić, mam syna, żonę, więc jest dobrze.
I teraz planem jest co, region?
Da, to już nie startuję w tym roku, ani w przyszłym. Zawsze marzyłem o regionie. Dużo rzeczy zepsułem, nie dostałem się. Teraz mam zamiar to zrobić dobrze, tak? I z chłopakami pojechać na region i pokazać, że kurwa jesteśmy najlepszym krajem w Europie. I taka jest prawda. No.
Zadowolony jesteś?
Tak. Bardzo.
Dałeś z siebie wszystko? Czy więcej?
Tak, tak. Dałem z siebie wszystko, było fajnie. Żałuję tylko jednego przegranego wyścigu z Hubertem, teraz ostatniego. Zabiję go, zabiję go.
Jak?
Co tam, Mareł?
Jesteś zadowolony z twojego startu?
Tak, jestem bardzo zadowolony. Nie udało się niestety Bromka wstrętnego konia dogonić, ale
Ale on przed chwilą powiedział, że jego największą porażką tych zawodów to jest nie wygrać z tobą tego trzeciego sprintu. Tak więc sobie wygrałeś z Bronkiem.
bardzo mnie to cieszy. Ja chętnie tego trzecie miejsce odbiorę od niego, także jeżeli on chce, to niech tylko się ze mną skontaktuje.
Znaczy wiesz, on się czuł tak, jakby z tobą przegrał.
I bardzo dobrze.
Tak.
But now it feels really good because it's over. It was a tough weekend. And yeah, I'm tired now, but it was a really cool competition.
How did you like the workouts?
So the workouts were really good because they were everything were came. So it's a bit of legs, a bit of arms, and yeah, really good programming.
Okay, cool. And compared to other competitions that you were in, how would you rate this one?
Oh, it's one of the better ones because they care.
Are you just being polite or?
No, they really cared good of us. So yeah, we had everything. There was food, there was drinks. This was really, really good. A really good organization as well. So, you're welcome.
Thanks a lot. Congratulations.
Thank you.
To jak to? Co się stało?
Kurde, nic się nie stało. No nie mówiłam nigdy, <laughs> że tutaj celuję w jakiś finał. Ja się super bawiłam i pierwszy raz wyjeżdżam z zawodów z takim poczuciem, że dałam z siebie wszystko. Naprawdę dziewczyny były mega, mega mocne, treningi były świetne. Dałam z siebie wszystko i bardzo dobrze się bawiłam. Takie fajne wspomnienia, jeszcze atmosfera między nami dziewczynami była taka jak na jeszcze żadnych zawodach i to jest dla mnie strasznie cenne.
Koleżeństwo, tak?
Bardzo, bardzo, bardzo. No. I kurczę, no i to jest crossfit właśnie. Dlatego trenuję.